Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Dzisiaj nasze siódme spotkanie poświęcone księdze Hioba. Przysłuchujemy się niezwykłej rozmowie Hioba i jego przyjaciół. Rozmowa ta ma formę poematu, a jej tematem jest cierpienie, wytrwałość, przyjaźń i inne głębokie i ważne zagadnienia. Dziś poznamy treść siódmego i ósmego rozdziału Księgi Hioba.
Czyż nie do bojowania podobny byt człowieka? Czy nie pędzi on dni jak najemnik? Te słowa Hioba otwierają 7. rozdział Księgi Starego Testamentu noszącej nazwę od jego imienia. Słowa Hioba są nam niezwykle bliskie. Jakże wielu z nas doświadcza tego, że życie jest jak bój, jak walka. Nieraz czujemy się jak najemnicy, wprzągnięci w kierat spraw, wydarzeń toczących się coraz szybciej. Szczególnie wtedy, gdy przechodzimy przez trudne doświadczenia. Tak właśnie czuł się Hiob. Dlatego wołał: czyż nie do bojowania podobny byt człowieka? Czy nie pędzi on dni jak najemnik? Jak niewolnik, co wzdycha do cienia? Jak robotnik, co czeka zapłaty? Zyskałem miesiące męczarni. Przeznaczono mi noce udręki. Hiob bardzo cierpiał. Stracił wszystko, co posiadał. Cały jego majątek został zniszczony. Zginęły wszystkie jego dzieci. Odwróciła się od niego żona. Przyjaciele go nie rozumieli. Hiob wołał więc do Boga, aby skrócił jego udrękę, by pozwolił mu umrzeć. Położę się, mówiąc do siebie, kiedyż zaświta i wstanę, lecz noc wiecznością się staje i boleść mną targa do zmroku. Ciało moje okryte robactwem, z trupami. Skóra rozchodzi się i pęka. Czas leci jak tkackie czółenko i przemija bez nadziei. Wspomnij, że dni me jak powiew. Ponownie oko me szczęścia nie zazna. Nikt już mnie powtórnie nie ujrzy. Spojrzysz, a już mnie nie będzie. Jak obłok przeleci i zniknie. Kto schodzi do Szeolu, nie wraca, by mieszkać we własnym domostwie. Nie zobaczą go strony rodzinne. Hiob stracił zdrowie. Cały był obsypany złośliwym trądem. Był pewien, że jego choroba jest nieuleczalna i prawdopodobnie jego choroba była śmiertelną chorobą. Przyjaciele Hioba, którzy przybyli, by go pocieszać, zdawali się go nie rozumieć. Hiob doszedł do wniosku, że nie jest w stanie zrozumieć cierpiącego ten, kto sam nie doświadcza cierpienia. Stracił nadzieję, że jego przyjaciele potrafią wczuć się w jego sytuację.
Rzeczywiście, przyjaciele Hioba, mimo że byli mędrcami, nie rozumieli go, nie pomagali mu we właściwy sposób. Ocena sytuacji, jakiej dokonali, była chybiona. Porady, jakich mu udzielali, nie były w stanie wskazać mu wyjścia z tak ciężkiej sytuacji, w jakiej się znalazł. Hiob cierpiał z powodu choroby, ale nawet to nie poruszyło jego przyjaciół na tyle, by okazali mu więcej serdeczności i współczucia. I tu czas na refleksję. Na ile my, drogi przyjacielu, ja i ty, potrafimy się wczuć w sytuację naszych bliźnich, którzy potrzebują pomocy? Czy nasi przyjaciele w razie jakiegoś poważnego nieszczęścia mogą liczyć na nasze współczucie, naszą serdeczność i pomoc? Zastanówmy się nad tym głęboko i prośmy Boga o wrażliwe i oddane bliźnim serca. Hiob, cierpiący z powodu choroby, trawiony gorączką, skarży się przed przyjaciółmi i przed Bogiem. Myślałem, wypocznę na łóżku. Posłanie to trosk mych powiernik, lecz Ty mnie snami przestraszasz, przerażasz mnie widziadłami. Moja dusza wybrała uduszenie, a śmierć moje członki. Zginę, nie będę żył wiecznie. Zostaw mnie. Dni me jak tchnienie. Wydaje się, że Hiob w gorączce i bólu majaczy. Ma halucynacje, widzenia. Jego stan jest bardzo ciężki. Hiob nie zna jeszcze dokładnie prawdy o zmartwychwstaniu. Dlatego mówi o śmierci jako o końcu, a potem zadaje pytanie skierowane ku Bogu. Kim jest człowiek, abyś go cenił i zwracał ku niemu swe serce? Czemu go badać co ranka? Na co doświadczać co chwilę? Czy wzrok mój kiedyś odwrócisz? Pozwól mi choćby ślinę przełknąć. Hiob czuje się opuszczony przez Boga. Zdaje sobie sprawę z tego, że Bóg poddaje go próbie, ale jest tak udręczony, że mówi, iż wolałby, żeby pozostawiono go samemu sobie. Jego reakcja podobna jest do reakcji wielu z nas. Gdy cierpimy, mówimy: zostawcie nas, chcemy być sami. Na koniec Hiob wyznaje: zgrzeszyłem. Cóż mogłem ci zrobić? Przecież człowieka przenikasz. Dlaczego na cel mnie wziąłeś? Mam być ciężarem Najwyższemu? Czemu to grzechu nie zgładzisz? Nie zmażesz mej nieprawości? Wkrótce położę się w ziemi. Nie będzie mnie, choćbyś mnie szukał. Hiob wyznaje, że jest grzesznikiem.
Jak widzimy, nie uważał on siebie za doskonałego, chociaż był człowiekiem bardzo prawym i bogobojnym. Hiob wyznał przed Bogiem swoją grzeszność. Nie mógł jedynie zrozumieć, dlaczego właśnie on został poddany tak wielkiej próbie, tak wielkiemu cierpieniu. Dlaczego właśnie jego życie potoczyło się tak tragicznie? Dlaczego Bóg nie okazał mu miłosierdzia, nie przebaczył mu tego, co było w jego życiu nie w porządku i nie odnowił go, nie odrodził? Hiob jest bliski załamania, jest przygniecony cierpieniem. Wolałby umrzeć, ale w tym wszystkim nie traci wiary, nie złorzeczy Bogu, ani nie odwraca się od Niego. Otwiera przed Panem swoje pełne bólu serce. Szczerze wyznaje wszystko to, co czuje. I to uchroni go od całkowitego załamania. Bóg widzi jego szczerość, widzi jego ból i nie opuści go. Tak kończy się 7 rozdział Księgi Hioba. Dla nas zawarto tu bardzo ważną duchową lekcję. Nawet jeśli jesteśmy bardzo czymś przygnieceni, bliscy załamania, nie rozumiemy, co się dzieje, możemy i powinniśmy otwierać swoje serce przed Bogiem. Nie wolno nam zamykać się, tracić wiarę, uciekać przed Bogiem. Gdy przeżywamy trudności, tym bardziej powinniśmy zwracać się ku Bogu, wołać do Niego, wyznawać Mu to, co czujemy. Dla Boga najcenniejsza jest nasza otwartość, szczerość, wyznanie Mu wszystkiego, co czujemy, o czym myślimy. Wtedy Bóg nachyla się ku nam i ingeruje w nasze życie, a Jego działanie zawsze służy ku naszemu dobru. Przysłuchujemy się rozmowie Hioba i jego przyjaciół. Rozmowa to bardzo niezwykła, trudna i głęboka. Przyjaciele Hioba nie rozumieją, dlaczego ich serdeczny druh, człowiek prawy i bogobojny, jest tak przez Boga doświadczany. Hiob także do końca nie rozumie, dlaczego znalazł się w tak dramatycznej sytuacji. Reakcja każdego z tych doświadczonych, pobożnych mędrców jest bardzo różna. Do tej pory wsłuchiwaliśmy się w słowa Hioba i najstarszego z jego przyjaciół, Elihu. Teraz wysłuchamy mowy Bildada, który jako drugi z grona przyjaciół zabrał głos. Jego słowa są odpowiedzią na dramatyczne wystąpienie Hioba, zapisane w 7 rozdziale księgi. 8 rozdział księgi Hioba rozpoczyna się następująco. Bildad ze Szuach na to tak odpowiedział. Jak długo chcesz mówić w ten sposób? Twe słowa gwałtowne jak wicher. Czyż Bóg nagina prawo, Wszechmocny zmienia sprawiedliwość? Ton wypowiedzi Bildada jest znacznie ostrzejszy niż słowa pierwszego przyjaciela Hioba, Elihu.
Bildad zdecydowanie zaczyna krytykować Hioba, a swoje argumenty opiera o pojęcia tradycyjne, odwołuje się do doświadczeń przodków. Od razu na początku karci Hioba. Zarzuca mu, że jego słowa są gwałtowne jak wicher. A potem Bildad zadaje pytanie: czyż Bóg nagina prawo? Wszechmocny zmienia sprawiedliwość? To pytanie uderza bezpośrednio w Hioba. Bildad pyta, czyżbyś uważał, Hiobie, że Bóg jest niesprawiedliwy? Że potraktował cię gorzej niż innych? Bóg nie zmienia swoich praw, a to znaczy, że ponosisz konsekwencje za swoje przewinienia. Musiałeś czymś bardzo zawinić przed Bogiem, skoro przechodzisz przez tak ciężkie doświadczenia. Widzimy, że Bildad jeszcze wyraźniej niż Elihu stwierdza, że Hiob ukrywał coś szczególnie złego i szkodliwego przed ludźmi i przed Bogiem i że to jest jedynym wytłumaczeniem jego wielkich tarapatów. Wiemy, że Bildad nie miał racji. Zwróćmy uwagę na jego następne słowa. Mówi on, jak czytamy w 4. wierszu 8 rozdziału: a jeśli synowie zgrzeszyli i oddał ich w moc ich występku, tu Bildad wbija jak gdyby nóż w serce Hioba. Sugeruje, że jego dzieci zginęły z powodu swoich przewinień i że w jakimś sensie za ich przewinienia karę ponosi też Hiob jako ich ojciec. Wiemy z opowieści początkowych fragmentów księgi, że Bildad zupełnie się mylił. Nie miał zresztą w ogóle prawa dokonywać takich ocen. Tak jak i nam nigdy nie wolno w podobny sposób osądzać życia innych ludzi, ani ich rodzin. Bildad zdecydowanie atakuje Hioba i patrząc na niego z góry, mówi mentorskim tonem: radzę do Boga się zwrócić, o łaskę do Wszechmocnego. Jeśliś jest czysty, niewinny, to czuwać będzie nad tobą. Uczciwy twój dom odbuduje. Bildad zarzuca Hiobowi nieczystość i nieszczerość w stosunku do Boga. Mówi: radzę ci, Hiobie, zwróć się do Boga. Ale przecież Hiob ani na chwilę nie odwrócił się od Boga. Wylewał jedynie przed nim swój ból, swoje cierpienie. Bildad rani Hioba. Jego słowa na pewno nie pomogą mu w przezwyciężeniu kryzysu. Chociaż w następnej wypowiedzi Bildada znajduje się zapowiedź tego, co wydarzy się rzeczywiście w najbliższej przyszłości. Posłuchajmy, co mówi Bildad. Jeśliś jest czysty, niewinny, to czuwać on będzie nad tobą. Uczciwy twój dom odbuduje. Skromny byłby początek, lecz koniec byłby wspaniały.
Tak rzeczywiście się stanie. Koniec całego doświadczenia będzie dla Hioba wspaniały. Bildad prawdopodobnie w niezamierzony sposób zapowiada tutaj to, jak zakończą się cierpienia Hioba. Kiedy miną trudne dni prób, Hiob otrzyma od Boga o wiele więcej niż miał przedtem. Bildad w swoim wystąpieniu powołuje się na doświadczenie, na tradycję. Nie zawsze taka postawa jest właściwa. Przeczytajmy 8. wiersz 8 rozdziału, gdzie znajdujemy takie słowa Bildada skierowane do Hioba. Pytaj no dawnych pokoleń, zwróć uwagę na doświadczenie przodków. Bildad sugeruje, że wszystko toczy się zgodnie z ustalonymi już od dawna przez naszych przodków prawami. My, wczorajsi, znamy niewiele, bo wiek nasz jak cień jest na ziemi. Lecz oni pouczą, wyjaśnią słowami, co płyną z rozsądku. My, wczorajsi, znamy niewiele. Te słowa Bildada są prawdziwe. Żyjąc krótko na ziemi, nie jesteśmy w stanie poznać i doświadczyć zbyt wiele. Ale tu Bildad odnosi te słowa przede wszystkim do Hioba i to nie jest właściwe. Bildad stwierdza, że wszystkiego można nauczyć się z przeszłości. Owszem, powinniśmy i musimy czerpać z doświadczeń poprzednich pokoleń, ale naszym zadaniem jest też tworzenie czegoś nowego. Zwróćmy uwagę, jak różni się od filozofii Bildada spojrzenie na ten problem apostoła Pawła. Apostoł wskazuje na przyszłość, podkreśla, jak ważna jest świadomość celu, do którego dążymy. W liście do Filipian na przykład pisze on: zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie. Jedyne źródło, które wskazuje nam właściwą drogę w przyszłość, to Słowo Boże, Słowo Chrystusowe. Nie można koncentrować się na przeszłości. Zbyt kurczowe trzymanie się tradycji uniemożliwia twórcze podejście do czegokolwiek, a szczególnie do spraw wiary, spraw ducha. Wraz z przyjściem, śmiercią i zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa rozpoczęło się coś zupełnie nowego. Nowa rzeczywistość, nowe stworzenie. Wielu chrześcijan chce żyć w tej nowej rzeczywistości, ale wciąż pielęgnuje w sobie starą pobożność. Nie możemy zapomnieć, że w Jezusie Chrystusie Bóg powołuje nas do nowego życia. Życia kierowanego przez miłość, przez oddawanie Bogu czci w duchu i prawdzie.
Musi to być życie twórcze, życie otwarte na przewodnictwo Ducha Chrystusowego. Życie, w którym wszystko ma być przekształcone przez zmartwychwstałego Zbawiciela i Pana. Bildad poucza Hioba dalej. Czytam od wiersza 11. Czyż rośnie papirus bez błota? Czy krzewi się sitowie bez wody? Jeszcze świeże, niezdatne do ścięcia, a już usycha, prędzej od trawy. Tak z drogą niepomnych na Boga. Nadzieja nieprawych zaginie. W tych słowach zawarty jest otwarty atak na Hioba. Bildad oskarża Hioba właściwie, że jest hipokrytą. Twierdzi, że Hiob coś ukrywa, coś poważnego, co powoduje surową karę wymierzoną mu przez Boga. Bildad przestrzega, nadzieja nieprawych zaginie. Na krótko im starczy nadziei. Ich ufność jak nić pajęczyny. Kto się jej uchwyci, ten nie ustoi. Upadnie, szukając oparcia. Językiem poetyckiej przenośni Bildad przestrzega Hioba przed łudzeniem się nadzieją na poprawę sytuacji, jeśli nie jest on prawym przed Bogiem. Rzeczywiście złudne nadzieje są jak czepianie się pajęczyny, która nie może utrzymać nikogo. Ale wiemy, że nie miało to zastosowania w przypadku Hioba. Nie żył on złudnymi nadziejami. Całą swoją nadzieję pokładał w Bogu. Dalej czytamy: prawego Bóg nie odrzuci, złego nie wzmocni ramieniem. Nad tymi słowami Bildada musimy się dobrze zastanowić. Czy rzeczywiście Bóg człowieka złego nie wspiera ramieniem? To znaczy, czy pozostawia go samego sobie? Gdyby tak było, nikt z nas nie mógłby być zbawiony. Bóg przecież, zanim jeszcze go poznaliśmy, zanim zwróciliśmy się ku Niemu, już okazał nam swoją miłość, posyłając na krzyża swego Syna. Bóg mnie, zgubionego, grzeszącego człowieka, wsparł swoim ramieniem. Okazał mi swoją cudowną łaskę. Nie, Bóg nie pozostawia człowieka samemu sobie, nawet jeśli człowiek ów postępuje źle. Bóg prawego nie odrzuci, stwierdza Bildad. I to z pewnością jest prawdą. Ale trzeba i tu postawić pytanie, kogo z ludzi możemy nazwać prawym, sprawiedliwym? Jedynie Jezus Chrystus zasłużył na takie miano. Nikt z nas, ludzi, nie jest sprawiedliwy przed Bogiem. Biblia mówi nam o tym bardzo wyraźnie. W liście do Rzymian czytamy: nie masz sprawiedliwego ani jednego. Wobec Bożej doskonałości wszelka nasza sprawiedliwość jest mizerna i niewystarczająca. Jedynie oczyszczenie, które oferuje nam Bóg, jedynie usprawiedliwienie z wiary w odkupieńcze dzieło Jezusa, może sprawić, że w oczach Boga stajemy się sprawiedliwi, okryci prawością Chrystusa, okryci Jego doskonałością. Zostajemy usprawiedliwieni przed Bogiem. I to jest najwspanialsza wieść, jaką w naszym życiu możemy z Bożej ręki przyjąć. Posłuchajmy końcowych słów Bildada. Mówi on: napełni Twe usta radością, a wargi okrzykiem wesela. Jest to zapowiedź rzeczywistości, którą Hiob i jego przyjaciele przeczuwali, której wyczekiwali, a która ucieleśniła się i nastała wraz z przyjściem na świat i dokonaniem dzieła odkupienia przez Bożego Syna, Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i Pana.
Wsłuchiwaliśmy się dzisiaj w słowa Bildada, przyjaciela Hioba. Odwoływał się on w swoim wystąpieniu do tradycji, do doświadczeń przodków. W czasie następnej audycji poznamy odpowiedź Hioba, polemizującego z tezami sformułowanymi przez Bildada.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.